Skąd czerpać pomysły na biznes? Okazuje się, że jest tego mnóstwo. Tam, gdzie ktoś prowadzi jakikolwiek biznes, to ty również możesz się odnaleźć. I podam tobie takie proste przykłady, gdzie ja czerpałem pomysły na biznes, gdzie wydawało mi się, że coś jest bardzo trudne, że jest niemożliwe, jak to jest możliwe, żeby ci ludzie zarabiali aż tak wielkie pieniądze na pewnych rzeczach, gdzie ja widziałem towar bardzo tani. Przykładowo Car Boot. Jest to miejsce, gdzie sprzedaje się różnego rodzaju towary, ludzie sprzedają swoje rzeczy z domów, po kimś, rzeczy niepotrzebne, ale byli też przedsiębiorcy, którzy naprawdę wiedzieli, w czym rzecz. I były takie biznesy sezonowe, gdzie na przykład jak była słoneczna pogoda, to sprzedawane były okulary. I zauważyłem, że na jednym stoisku było bardzo, bardzo dużo okularów. To było setki, dosłownie setki tych okularów. I zastanawiałem się, jak oni mogą zarabiać. Nowiuteńkie z tymi karteczkami, banderolami, czy jak to się tam nazywa. I wszystko były po jednym funcie. Ja mówię, jak to jest możliwe, żeby coś kosztowało jednego funta? No dobrze, mówię, okej, czy jest tam jakaś wada, co się dzieje, jak to wszystko wygląda. Owszem, nie było to w etui, tak, ale to były to po prostu poukładane. Ja mówię, no jak to jest możliwe, żeby to było aż tak tanie, że ludzie mają coś za jednego symbolicznego funta, gdzie powiedzmy kawa, herbata, ciastko kosztowało, nie wiem, 1,5 czy 2 funty. No to mówię, to jest jeden, no to mówię, to nie jest jakaś wielka wygórowana cena. Więc zastanawiałem się, jak to wszystko wygląda i za chwileczkę do tego wrócę. Otóż podam jeszcze jeden przykład, który mnie zastanowił. Na tym samym Car Boocie był ktoś, kto sprzedawał bieliznę. Bardzo ciekawą, bardzo fajną bieliznę. Wtedy, w tamtym okresie, to było naście lat temu, to faktycznie była ekskluzywna. Wydawać by się mogło, że jest to dosyć duża jakość i tak dalej. Widać było ten materiał, no powiedzmy, że nie jest to z byle czego robione, ale było to naprawdę quality, miało to jakość, tak? Pięknie było to opakowane, wszystko było zapakowane nie jak masówka w woreczkach, tylko widać było tą estetykę tego wszystkiego. I mówię, jak to jest możliwe, że coś, co w sklepach kosztuje powiedzmy, nie wiem, 5 funtów czy tam 10 funtów, a oni sobie chcą 3 funty. Owszem, jeżeli podzielimy jeszcze, że sklepy muszą mieć marketing, muszą zarobić na swoich pracowników i tak dalej, to wiadomo, tak? Ale To wydawała się bardzo atrakcyjna cena. I jakiś czas później poznaję chłopaka, który mówi, czy bym był zainteresowany zakupem większej ilości towaru z zagranicy, z Indii czy z innych krajów. Ja mówię, a dokładnie o jaki towar chodzi? Mówi, to właśnie zastanawiamy się, zbieramy różnych przedsiębiorców, ludzi, którzy chcieliby zainwestować, nieważne ile, czy to będzie 500, czy 1000, czy parę tysięcy funtów, to nie miało znaczenia. Po prostu kupujesz sobie tyle, ile wkładasz, to dzielimy to wszystko na nas. Oczywiście im więcej włożysz, tym wtedy będziesz miał bardziej atrakcyjną cenę. I mówię, dobra, no to zobaczmy, jak sytuacja wygląda. Ja akurat wtedy miałem wyjazd do Polski i na chwileczkę kontakt zniknął, ale zobaczyłem kolegę akurat na Karbudzie. I ja mówię, co się stało? No, przywitałem się z nim, on mówi, właśnie wróciliśmy niedawno, kilka dni temu z Francji, gdzie przywieźli towary statkiem i zamówili jeden cały kontener. Cały kontener, ja mówię, to jest bardzo dużo, bo to jest, jakby nie patrzeć, 26 euro palet. Poziom dwupoziomowe, czyli no to było 52 palety, więc było tego bardzo dużo. Cały kontener towaru był zamówiony i oni to mieli naprawdę za bardzo niską cenę. Ja w szoku byłem. Ja mówię, dobra, no to skoro mieliśmy jakiś biznes robić razem, ja mówię, to może powiesz mi, ile to wszystko kosztowało, no bo skoro mam te pieniądze jakieś zainwestować, to powiedz, ile to kosztuje. On mówi, słuchaj, to co my sprzedajemy tutaj za powiedzmy 3 funty, to w rzeczywistości jest dużo taniej. Robimy oczywiście obniżkę o 50%, czyli na przykład 50 za 1,5 funta sprzedajemy, ale oczywiście sortujemy to, on tłumaczył dokładnie, o co chodzi. Ale tutaj bardziej bym się skupił na cenie, bo jeżeli chodzi o ubranie marketingowe, jak to wszystko ogarnąć, jak to wszystko zrobić, to będzie kwestią indywidualną, bo wiadomo, że można naprawdę popracować nad tym nieźle i zwiększyć wartość wielokrotnie tego samego produktu. No i powiedział mi, że kupują to za bodajże 11-12 centów za sztukę. Ja mówię, dobrze, to 11-12 centów to wychodzi 8 pensów, więc mówię, jeżeli to kosztuje 8 pensów, a ty bierzesz w tym momencie 3 funty, ja mówię, to jest potężna przebitka. Mówię, to jest coś niesamowitego, to bierzesz trzydziestokrotność tego, czy tam trzydziestokilkokrotność. Ja mówię, jak to jest możliwe? On mówi tak, po prostu kupuje się, ludzie o tym nie wiedzą, ponieważ w większości ludzie nie zdają sobie sprawy, że coś takiego jest, że owszem, sklepy internetowe też muszą zarobić, inni muszą zarobić, ale ludzie po prostu kupują w dużych ilościach. I teraz te towary, które ty kupujesz i jest na przykład wyprzedaż 50, 70 i nawet 90%, no pomyśl sobie, jak to jest możliwe. Coś, co ma 70 czy tam 90% obniżki, to przecież ci ludzie Nie robiliby sobie pod górkę, nie podcinaliby sobie swojego biznesu, muszą na tym zarobić. I tak naprawdę te 70 czy 90% obniżki to oni mają jeszcze przebitkę spokojnie 200-300% minimum. Tam mają parę tysięcy, a tutaj mają tyle. I właśnie tak to wygląda, że jeżeli będziesz tylko skupiał się jako konsument, jako klient, o to kosztuje tyle, a tyle, mam tyle wypłaty, to mogę wydać tyle, a tyle pieniędzy na to i uważam, że to jest dobra czy niedobra cena, ponieważ porównujesz ceny, ale porównujesz ceny z czym, z kim? Z innymi sklepami, które mają bardzo wysokie ceny, a może warto zobaczyć, ile kosztuje to u producentów, u jakich producentów, co zrobić, żeby kupić towar troszeczkę taniej, co zrobić, żeby po prostu tym towarem po prostu pohandlować. Jeszcze w Polsce miałem taką sytuację, w której zajmowałem się akwizycją, sprzedażą, też powiedzmy jako bezpośrednią sprzedaż. I do któregoś ze znajomych wchodzę do sklepu we Wrocławiu gdzieś tam na jakiejś ulicy bardzo ruchliwej, niedaleko dworca głównego. Oni mieli akurat sklep otwarty tam bodajże o 10, a tu chwilę przed 10 ktoś tam puka do drzwi. Oni otwierają, powiedzieli, kto to jest i nagle wpada jakiś chłopak z taką wielką, olbrzymią torbą, taką właściwie, no nie tyle co podróżną, ale to była naprawdę olbrzymia torba, która miała z 1,5 metra szerokości, wysoka, taka sportowa. I wpada szybciutko, otwiera tą torbę, a tam miał mnóstwo ekskluzywnej bielizny, która była w sklepach nie tylko droga, ale prawie że niedostępna. No oczywiście jego towar rozchodził się momentalnie, ludzie już mieli przygotowane pieniądze i po prostu wykładali tą kasę, żeby tylko ten towar kupić. I teraz zobacz, że zawsze jest jakaś nisza, zawsze jest coś, gdzie można się wstrzelić w dowolny rodzaj biznesu. I ci ludzie płacili jemu, myśleli, że są to bardzo małe pieniądze, że to jest atrakcja, bo tego nie było nigdzie, to nie było dostępne, nie było takich sklepów, gdzie można było coś takiego dostać, jakieś dopiero pierwsze rzeczy się pojawiały w jakichś tam Peweksach, czy Baltonie, czy innych, a oni to mieli, tak? Mieli towar wysokiej jakości za niewielką cenę, czyli kupywali to naprawdę, kupywali to bardzo tanio, a nam wydawać by się mogło, że on też wcale dużo nie zarobi, bo porównujemy sobie inne ceny. Także pomyśl dokładnie, bo to nie jest tak, że jak ci sklep daje 90% obniżki i wow, wielka radość, to nie tak działa. Te ceny, oni i tak zarabiają na tym 100, 200, 300% albo jeszcze więcej. Nie zdajesz sobie sprawy, jak niskie ceny są u producentów.
Jakiś czas temu poznałem kogoś, kto często do Indii lata i mówi: słuchaj Rysiek, co chcesz, co tylko sobie życzysz, wybierz tylko towar, jaki chcesz, mogę ci wszystko załatwić, tak? Tylko że to są całe kontenery, ale ceny były tak śmieszne, tak atrakcyjne, mówię, to jest niewiarygodne, tak? Także zachęcam do tego, żebyś obserwował, sprawdzał, gdzie co, jak wygląda i szukał po prostu różnych pomysłów na biznes, bo tych pomysłów może być bardzo, bardzo dużo. Ktoś pomyśli, że potrzeba bardzo dużo pieniędzy. Nie, mu wystarczy, że skrzyknie się parę osób i będzie dobrze. I wtedy można zacząć, a potem jak to dystrybuować inne rzeczy, to już jest kwestią wyobraźni, tak? Także to nie jest nic skomplikowanego. Zatem zapraszam po więcej takich rzeczy i zaobserwuj mój kanał i w następnych odcinkach będę mówił o troszeczkę innych rzeczach. Trzymaj się, na razie, cześć.